1 czerwca zmarł Janusz Rewiński. Do publicznej informacji podano, kiedy i gdzie odbędzie się pogrzeb artysty. Okazuje się, że aktor spocznie tam, gdzie lata temu uciekł od mediów i zgiełku miasta. Na początku miesiąca odszedł wybitny aktor, który zasłynął z ról Siary w filmie Kiler i Nowaka w Tygrysach Europy. O śmierci Janusza Rewińskiego poinformował jego syn. 5 czerwca Fakt przekazał, kiedy i gdzie odbędzie się ostatnie pożegnanie artysty. Pogrzeb Janusza Rewińskiego. Pogrzeb Janusza Rewińskiego zaplanowano na piątek 7 czerwca. O godzinie 12:00 rozpocznie się msza w kaplicy pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej w Warszawie Radości, dokąd aktor uciekł przed zgiełkiem miasta. Pochówek odbędzie się na miejscowym cmentarzu, dowiedziała się nieoficjalnie redakcja Faktu. Krzysztof Piasecki o problemach Janusza Rewińskiego. Syn Rewińskiego napisał w oświadczeniu, że artystę pokonały problemy zdrowotne. Nieco więcej opowiedział o nich Krzysztof Piasecki, przyjaciel zmarłego. Janusz miał pierwsze załamanie stanu zdrowia po całym cyklu plam. Wylądował wtedy w szpitalu. Potem się dowiedziałem, że to chodziło o rodzaj cukrzycy, wyjawił Piasecki w rozmowie z Faktem.